Tutaj Bagieta, nie pokazujesz treningów na Instastory w ogóle z trenerem, dlaczego?
A po co chcesz wiedzieć?
Ale pokazał ostatnią walkę z cieniem, możesz trochę ocenić.
Możesz teraz Bagieta pokazać, bo
Zrobiłem tutaj ten deskę.
mam tutaj wyzwanie w stylu Matrixa, więc zapraszam bardzo serdecznie. Słuchajcie, teraz poprosiłbym o zrobienie ankiety na YouTubie. I więc tak, i o zbliżenie tutaj na uczestników.
Co to jest?
Widzowie mają wybrać jedną tabletkę. Jest niebieska i czerwona. Niebieska to jest zniszczenie karton gipsu, który tutaj przynieśliśmy, a czerwona to jest wypicie kwasku cytrynowego, który jest półlitrowy.
Czy ty, Bagieta, jesteś gotów na takie wyzwania?
Od razu powiem, że...
Ja słyszałem, że jeśli chodzi o tabletki, to do
I tutaj
Nie.
Jasia najlepiej się zgłosić.
widzowie wybierają.
Generalnie mogę ci powiedzieć, jest coraz bliżej do walki, nie chcę się zatruć żołądkowo, więc możesz od razu dawać tą płytę i kurwa lecę z tematem.
Dobra.
<laughs> I dobre to jest, bez ankiety.
Dobra, to co? Halo, o.
Dawajcie płytę, masz płytę?
Gruby, to zaraz będzie płyta. Gruby już leci. Właśnie nie jedz, nie jedz tego, to jest.
To nie jedz tego, bo to dla Jasia po konferencji.
Tak jest. Jeszcze pytanie
No dobra, to ona.
No dobra, ale Jan, no to powiedz, jak no oceniasz tą sytuację, że Bagieta bardziej jest skupiony na Jasiu niż na tobie.
Donkasjo? Jak to oceniam?
No bo ja jestem przystojniejszy.
Chyba za głupi, kurwa, nieprzystojniejszy.
O, dobra.
O, ale mi powiedziałeś, naprawdę, teraz kanapka, naprawdę padam.
Dobra, to teraz Bagieta zrobi challenge. Ja dokładnie sam nie wiem, na czym to polega, więc może opowiesz.
No co, Bagieta tutaj mówił, że umie rozjebać karton gips.
Ale czym? Głową? Ty to masz rozjebać? Ale jak ma? No to chodźcie tu, poczekajcie.
Ja muszę sam, bo wy mi źle...
To stań tu, stań tu. I ty to głową rozjebiesz? Przecież to jest grube, kurwa.
Odejdź, odejdź, bo krzywda ci.
Ale to jest naprawdę grube.
No i chuj.
<laughs> O kurwa ma. Ja pierdolę.